Cześć. Panowie, ten film będzie dla Was, bo wiem, że razi Was to, że często mówi się o toksykach i jest on przedstawiony, ten temat w formie męskiej. Sama nazwa toksyk wskazuje, że to jest on. A to jest nieprawda, bo kobiet toksyczek jest tak samo dużo jak i mężczyzn. I te schematy są takie same, to działa na tych samych zasadach. I powiem Wam, że różnica jest taka, że kobieta jest bardziej otwarta i mówi o swoich odczuciach i emocjach. Ona musi to wyrzucić z siebie, a wy, mężczyźni, bardziej to trzymacie. Ewentualnie pójdziesz, powiesz to do jednego kolegi, ale nie pozwala wam wasze ego, jesteście bardziej zamknięci, może się wstydzicie, nie potraficie tak łatwo opowiadać o swoich emocjach jak my kobiety, dlatego jest to bardziej ustawione w rolę męską. Ale to jest nieprawda i ten schemat trzeba złamać, bo rozumiem, że czujecie się tak, jakbyście byli gdzieś tam odstawieni i to mężczyzna jest ten najgorszy. To jest kłamstwo. Mężczyzna nie jest najgorszym, ja pracuję z wieloma mężczyznami i chciałam Wam powiedzieć o takim jednym schemacie, który jest bardzo ważny, na co żebyście zwrócili uwagę. A jest on pod tytułem Ona była w separacji, jak ją poznałem. To się też tyczy do kobiet, bo ja sama byłam w takiej relacji, ale skupmy się teraz na panach. Jeżeli poznajesz kobietę i ona jest w separacji, no to niestety nie wróży to dobrze, dlatego że związek zaczyna się z czystą kartą. Wchodzisz w związek i jesteś włożony w rolę takiego pionka. Zamiast skupiać się na was, to jesteś włożony między nią a jej mężem, bo najczęściej w waszych <laughs> opowieściach i w waszych problemach ten mąż nigdy nie znika, on zawsze jest, albo jeszcze się w ogóle nie wyprowadziła, albo on się nie wyprowadził, albo nagle pojawia się i znika, a ona zaprasza go, bo to dzieci, jakieś tam są takie perypetie różne. To wszystko to jest bzdura i bujda. Ona po prostu nigdy nie zakończyła związku z tym mężczyzną, a wy jesteście po prostu tylko pionkami w grze. Tak to działa u toksyka. I nie łudź się, że tu chodzi o ciebie. Tak naprawdę jest prawda taka, że ona, kiedy znudziła się swoim mężem, znalazła ciebie. Jak już go całkiem wykoleiła, zajęła się tobą. Jeżeli dajesz się wciągnąć i teraz w zależności jak oporny jesteś, w jakim tempie zaczyna ci na niej zależeć, to tak długo ona ci się pokazuje z tej dobrej strony i masz wrażenie, że trafiłeś w księżniczkę. Jest idealna, jest piękna i co jeden ważny punkt jest seks.
Seks jest taką osobą bardzo uzależniający. Poznajecie przeróżne, zupełnie inne odczucia i doznania z osobą toksyczną. Ona jest bardziej wyuzdana, bardziej wyluzowana. Nie ma granic, bo toksyk nie ma granic nigdzie, więc on nie będzie miał w żadnym obszarze i też w obszarze seksu. Z mężczyznami jest to samo toksykami. Kobieta toksyczka zrobi wszystko, ale kiedy poczuje, że ci zależy, kończy się bajka. Wtedy ona zaczyna mieć swoje humory, wtedy zaczyna się szarpanie tobą. Ty jesteś po to tylko, żeby robić na złość jej mężowi, a mąż jest tylko po to, żeby robić na złość tobie i żeby oni o ciebie walczyli. I ona tak będzie jednego wykańczała i drugiego. Jak odczuje, że ten już upadł totalnie, dopiero jak wstanie na nogi, zobaczysz, że on się lepiej poczuł, to ona wtedy do niego z powrotem pójdzie. I tak szarpią wami, wykorzystują, naciągają na pieniądze. A ty, drogi mężczyzno, co masz? Poczucie winy, brak stawiania granic. Jako mężczyzna masz ten program w sobie, że ty musisz dbać o swoją kobietę, więc płacisz za nią, a ona ciągnie, a dasz jej palec, to ona chce całą rękę. Tak jest z osobami toksycznymi. I teraz, dlaczego przyciągnąłeś taką osobę do swojego życia? Tu powinieneś spojrzeć na schemat swojego dzieciństwa. Pierwszą kobietą w twoim życiu była twoja mama. I teraz jest bardzo ważne, jaką relację miałeś ze swoją mamą, jaką relację twoja mama miała z twoim tatą, jakie tu powstały schematy, czego zostałeś nauczony. Jeżeli byłeś w schemacie, gdzie może tato pił, mama była chora, czyli weszłeś w pomoc, w ratownika. Jeżeli jesteś dzieckiem DDA, to masz automatycznie wszystkie te schematy poczucia winy, zasłużenia na miłość, bo czyli, że rodzic wybierał alkohol, nie ciebie, czyli nie zasłużyłeś na miłość. Mamie trzeba było pomóc, albo tacie trzeba było pomóc. Schemat mamy, która może zostaje sama, przerzuca miłość na swojego syna i ten syn dla niej jest i partnerem, i dzieckiem, we wszystkim musi jej pomóc. Może mama była toksyczna, nie akceptuje twoich partnerek, bo jest zazdrosna o nie. I teraz zobacz, te wszystkie schematy, ty z tym idziesz w świat, nie znasz innych, nie pokazano ci, jak wygląda prawdziwa miłość między kobietą a mężczyzną. Idziesz otwarty, idziesz taki pełny entuzjazmu, z dobrym sercem, z empatią, z wrażliwością. Otwierasz to swoje serce i dajesz, rozrzucasz tak byle komu.
A tu warto byłoby się zastanowić, czego mnie nauczono, co ja wiem na ten temat, komu ja mam oddać to moje serce, żebym nie został zraniony, bo to właśnie wykorzystuje toksyk. On nie ma empatii, nie ma wrażliwości, ale szuka takich osób, dlatego że ty jesteś bardzo łatwy w wejściu emocjonalnym, w grze emocjonalnej. I w momencie, kiedy ona się tobą bawi, raz jest, raz nie ma, szarpie tak tobą, ty nie skupiasz się na tym, co ona tobie zrobiła, tylko skupiasz się na tym, no ale było tak dobrze, ale przecież i był dobry seks, i ona o mnie dbała, i była kochająca. Posłuchaj, uwierzyłeś w iluzję. Po prostu stworzyłeś iluzję w głowie, a ona pasowała ci do tego obrazka. A narcyz jest taką wydmuszką. Otoczka jest ładna, ale w środku jest pusta albo zgniła. Tam nie ma nic, więc nie stworzysz z nią związku. Ale w momencie, kiedy z nią zerwiesz albo urwie się wasz kontakt, czy ona cię zostawi, czujesz się w rozpaczy, czyli twoja iluzja znika. I tego nie możesz przeżyć. A nie na tym polega. Życia nie ułożysz na podstawie iluzji, bo iluzja, jak sama nazwa, to jest wytwór wyobraźni. Musisz coś stworzyć rzeczywistego, coś na formie realnej. Coś, co zbudujesz. Miłość się buduje, szacunek, ludzie się poznają. Tutaj nie ma szarpanin. I dlatego jest jak jest. Przepracuj to, co miałeś w dzieciństwie. Przepracuj te schematy, bo dużo schematów mamy w sobie, o których w ogóle nie jesteśmy świadomi. I to, że jeżeli nawet odczekasz jakiś okres czasu, nie będziesz już tą osobą, zapomnisz o tym, ale przyciągniesz kolejną, następną osobę, taką samą albo i jeszcze gorszą, aż się w końcu obudzisz, aż spadniesz na dno i zatrzymasz się, żeby zobaczyć, w czym ty tak naprawdę jesteś. Żeby uwierzyć, że jesteś wystarczająco dobry, że ty nie musisz zasłużyć na miłość, że ty nie musisz prosić i czekać, nie musisz być karany ciszą, że ty jesteś dobrym człowiekiem, masz fajne rzeczy do zaoferowania, ale nie jesteś tylko dawcą. W związku jest dawca i biorca, to musi być tutaj balans. To nie jest tak, że ty teraz masz ratować swoją księżniczkę, a księżniczka będzie cię traktowała jak ścierkę. Dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma. Nie dzwoń do mnie, nie pisz, raz cię kocham, raz cię nie kocham. Tak nie może być. Zastanów się, co ty w niej tak kochasz, dlaczego ty tego nie możesz puścić, co cię trzyma, bo to nie chodzi o nią, to chodzi o tą emocję, która ona ci daje, ten wachlarz emocjonalny, tą adrenalinę. I nawet gdybyś chciał poznać fajną dziewczynę emocjonalną, wrażliwą, ty jej do siebie nie dopuścisz, twoja energia nie dopuści jej do ciebie, dlatego że ty potrzebujesz tego, w czym zostałeś wychowany, tego, w czym zostałeś, tego, co zostałeś nauczony. I o to tu chodzi. Wejdźcie i przepracujcie to wszystko. Możecie do mnie pisać w wiadomościach, Ja Was pokieruję, ja się tym zajmuję, mam bardzo dużo panów i serdecznie dziękuję za zaufanie. Jesteście cudownymi ludźmi, ale przepracujcie, wejdźcie w swoje ja, odnajdźcie siebie, stawiajcie siebie na pierwszym miejscu, popracujcie ze sobą, a wtedy znajdziecie cudowne kobiety. Pozdrawiam Was serdecznie.